Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na marzec dla wszystkich osób spod znaku barana. Zmieniłam troszeczkę taktykę i teraz będę stosować rozkład celtycki. E, dawajcie mi znać w komentarzach, czy podoba Wam się to, czy odpowiada Wam ten rozkład i to, w jaki sposób interpretuję go. No to możemy zaczynać. Jakie, jaka energia będzie Wam towarzyszyła? Energia główna w miesiącu marcu. Mamy tutaj mm, wisielca i ósemkę monet. Przede wszystkim będziecie się skupiać na Waszych obowiązkach, na Waszej pracy. I to będzie dla Was najważniejsze. Natomiast mm, wisielec wskazuje na to, że nie będzie się za dużo działo, natomiast będziecie chcieli zmienić perspektywę patrzenia na to, co się dzieje w Waszym życiu, przede wszystkim zawodowym, w Waszym życiu materialnym. Będziecie chcieli z- zmienić sposób patrzenia na to, w jaki sposób się rozwijacie, w jaki sposób kierujecie swoim życiem zawodowym, Waszą ścieżką zawodową. Jest to czas, w którym dacie sobie możliwość refleksji, dacie sobie możliwość rozwoju, ale przede wszystkim intelektualnego. Dacie sobie możliwość zastanowienia się nad tym, czego tak naprawdę pragniecie, czy ta wasza praca codzienna, ta praca, która płaci wasze rachunki, która pozwoli wam się utrzymać, czy ona faktycznie jest tym, czego pragnęliście, czy to jest, to, czy to jest dokładnie to, co pozwoli wam wykorzystać wasz potencjał. Czy wasze zadania codzienne, wasze zadania domowe, które pochłaniają wasz dzień, czy faktycznie dają wam satysfakcję, czy czegoś wam brakuje, czy może macie dokładnie to, czego potrzebujecie. Jest tutaj dużo możliwości interpretacji. Dajecie sobie możliwość zinterpretowania waszej rzeczywistości i na tym właśnie będziecie bazować. Zobaczymy, co jeszcze będzie się tutaj działo. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Do przeszłości odchodzi dziesiątka monet, czyli skupienie się na rodzinie, skupienie się na emocjach związanych z rodziną, skupienie się na kontakcie z najbliższymi. Tak jakbyście chcieli skupić się teraz bardziej na sobie. Zobaczmy, co nadchodzi, tak żeby mieć tutaj jakąś szerszą perspektywę. Nadchodzi mag. Czyli ewidentnie, tak jak powiedziałam, jest to zmiana właśnie tej perspektywy. Zmiana patrzenia na wasze życie, zmiana, pa- zmiana postrzegania waszej rzeczywistości. Przechodzicie od tego, od zbiorowości, przechodzicie od tego, co jest ważne dla wspólnoty, co jest ważne dla wszystkich innych, co będzie korzystne dla osób w waszym otoczeniu, do tego, co będzie korzystne dla was, co pozwoli wam się rozwinąć.
Mag jest to energia, dzięki której wykorzystujemy swój potencjał, dzięki której wykorzystujemy te wszystkie zasoby, które zgromadziliśmy do tej pory. Jest to tworzenie z tego, co udało nam się do tej pory zebrać. Niektórzy mówią, że jest to karta mówiąca o tym, że tworzymy coś z niczego. Może to być również prawdziwe dla niektórych sytuacji, natomiast ja uważam, że przede wszystkim jest to tworzenie z tego, co udało nam się do tej pory zebrać, co udało nam się zgromadzić. Jest to tworzenie czegoś nowego z bazy, która jest naszym dziełem, która do tej pory została przez nas wypracowana. Jest to właśnie ta zmiana perspektywy, zmiana sposobu zarządzania tym wszystkim, co do tej pory było w naszym życiu. Natomiast zupełnie inne spojrzenie na coś, zupełnie inne wykorzystanie tych zasobów, które do tej pory już były w naszym życiu, były jakoś obecne, były wokół nas, natomiast nie byliśmy w stanie jakoś ich uchwycić, nie byliście w stanie wykorzystać tego potencjału tak, abyście mogli w pełni się rozwinąć. Zobaczmy, co będzie Wam pomagać. Karta Świata. Karta Świata jest kartą Wielkich Arkan, która mówi o umiejętności e, dokończania spraw, o umiejętności zamykania pewnych rzeczy, o umiejętności również spojrzenia na daną sytuację, na dany problem z szerszej perspektywy. Jeżeli coś się kończy, jeżeli coś nam nie do końca odpowiada, jeżeli coś sprawia nam trudność albo z czegoś nie jesteśmy do końca zadowoleni, w szerszej perspektywie może to być dla nas korzystne, może to być dla nas korzystne doświadczenie, może to być coś, co pozwoli nam się rozwinąć, co pozwoli nam wykorzystać tą zdobytą wiedzę, to zdobyte doświadczenie w troszkę inny sposób, co pozwoli nam przekształcić to wszystko, co, czego się nauczyliśmy do tej pory, w coś nowego, lepszego, coś, co przyniesie nam długotrwałe korzyści, coś, co pozwoli nam mm, faktycznie pójść w kierunku dla nas korzystnym, w kierunku, który będzie dla nas najlepszy, fascynujący, który da nam radość, który da nam satysfakcję, który da nam możliwość rozwoju długoterminowego. Karta w tym kontekście przede wszystkim zachęca do tego, aby nie bać się zamknąć czegoś, nie, nie bać się zamknąć dany etap, nie bać się pożegnać z czymś, co być może było dla Was trudny do zamknięcia, co być może nie do końca było dla Was takie oczywiste, natomiast ta zmiana perspektywy, o której mówi wisielec, pozwoli Wam spojrzeć na daną sytuację zupełnie inaczej. Pozwoli Wam się pożegnać z czymś, zamknąć jakiś ważny etap w Waszym życiu. Natomiast świat mówi o tym, że nie będzie tutaj mm, smutku, tutaj nie będzie um, roztkliwiania się, myślenia o tym, co by było, gdybyśmy tego nie zrobili, albo gdybyśmy postąpili inaczej w przeszłości. Jest to radość z tego, że możemy zakończyć coś, że możemy dopełnić jakieś dzieło, możemy dopełnić właśnie dany etap, możemy mm, w pewnym sensie pozbyć się jakiegoś elementu przeszłości po to, żeby zacząć coś zupełnie nowego, żeby zacząć tworzyć coś, dzięki czemu wykorzystamy nasz potencjał, tą naszą wiedzę, co pozwoli nam pójść w nowym, lepszym kierunku. Zobaczymy, co będzie Wam przeszkadzać. Rycerz buław. Jest to słomiany zapał. W tym kontekście, na tej pozycji ta karta mówi o słomianym zapale. Mówi o tym, że angażujemy się w coś, angażujemy się w jakiś projekt, jesteśmy na początku bardzo zafascynowani, jesteśmy bardzo entuzjastycznie nastawieni do czegoś, natomiast nie mamy wizji tego, w jaki sposób chcemy faktycznie to spełniać, w jaki chcemy to prowadzić w dłuższej perspektywie, jak chcielibyśmy się rozwinąć. Tutaj jest potrzebne myślenie długoterminowe. Myślenie, które mówi o tym, że daną sprawę zaczynamy i daną sprawę będziemy musieli w pewien sposób zakończyć. Karta świata nawołuje Was do tego, abyście właśnie myśleli długoterminowo, pełnowymiarowo, abyście nie koncentrowali się tylko na um, danej chwili, nie koncentrowali się tylko i wyłącznie na tym, co możecie zyskać w chwili obecnej, natomiast spojrzeli na to wszystko z nowej perspektywy i wykorzystali ten potencjał, który w sobie macie, wykorzystali tą, te wszystkie zasoby po to, abyście mogli kontynuować daną pracę przez dłuższy okres czasu, abyście mogli faktycznie um, spełnić się w kierunku, który jest Wam przeznaczony, który jest dla Was najbardziej odpowiedni. Nie podejmujcie się rzeczy, które będą Wam przynosić tylko i wyłącznie korzyść chwilową, które będą Wam przynosić tylko i wyłącznie korzyść krótkoterminową. Angażujcie się w projekty, które będziecie mogli zakończyć, które będą mogły Wam dać długoterminowe korzyści. Zobaczmy, jaka jest rada od Tarota.
Sąd ostateczny. Macie dużo wielkich arkan. Jest to dla Was ba- bardzo ważny miesiąc. Sąd ostateczny mówi o wyzwoleniu, mówi o tym, abyście zostawili za sobą to, co Was ciągnie w dół, co nie pozwala Wam się rozwinąć, co nie pozwala Wam rozwinąć skrzydeł. Jest to rozpoczęcie nowego etapu, zostawienie za sobą tych wszystkich spraw, które do tej pory były dla Was zbyt trudne, aby je kontynuować. Jeżeli coś nie pozwala Wam się rozwinąć, jeżeli coś nie pozwala Wam pójść w kierunku, który jest dla Was atrakcyjny, jeżeli coś nie pozwala Wam wykorzystać potencjału, który w sobie macie i czujecie, że chcielibyście nareszcie zacząć robić to, co Wam odpowiada, to, co pozwoli Wam poczuć tą radość i szczęście, to karty Was zachęcają, żeby nareszcie zostawić to za sobą, żeby pozwolić sobie na tą wolność, pozwolić sobie na zupełnie nowe podejście do życia, zupełnie nowe podejście na przykład do Waszej kariery, zupełnie nowe podejście do partnerstwa, zupełnie nowe podejście do Waszych relacji w domu. Jest to wyzwolenie się od ciężaru i jest to w pełni świadome. Doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, co jest, co jest złe, co się nie udało, co chcecie za sobą zostawić i zdajecie sobie sprawę z tego, w jakim kierunku chcecie iść, co chcecie osiągnąć i co to wyzwolenie dla Was oznacza. Jest tutaj dużo świadomości, samoświadomości. Zobaczymy, co oferuje Wam otoczenie. Mamy tutaj asa monet. Z otoczenia nadchodzi jakaś oferta, nadchodzi jakaś możliwość rozwoju, coś, co pozwoli Wam się rozwinąć w dłuższej perspektywie. As monet jest to przede wszystkim oferta finansowa, jest to oferta zawodowa. Na początku może wydawać się, że będzie zajmowała, że aby rozwinąć dany projekt, aby zaangażować się w to, będzie potrzebna, będzie potrzeba dużo czasu, zajmie Wam to dużo energii, będzie trzeba długo czekać na to, żeby coś faktycznie się tutaj z tego nasiona urodziło, żebyście mogli zacząć korzystać z tego. Karty Wam mówią o... Karty Was zachęcają do tego, abyście, spo... abyście spojrzeli na daną sprawę długoterminowo, abyście spojrzeli na, tą, na daną sprawę z szerszej perspektywy. Nie liczy się tylko i wyłącznie to, co jest korzystne i atrakcyjne w chwili obecnej, w dniu dzisiejszym, ale liczy się to, co przyniesie Wam korzyść w dłuższej perspektywie, dzięki czemu będziecie mogli osiągnąć sukces um, w ciągu na przykład najbliższych lat. Coś, co pozwoli Wam się rozwijać przez dłuższy czas.
Coś, dzięki czemu będziecie mogli tworzyć i wykorzystywać swój potencjał przez lata, miesiące. Jest to projekt, który nie jest odpowiedni tylko i wyłącznie po to, aby lepiej poczuć się w chwili obecnej. Jest to sprawa długoterminowa, natomiast jest to coś, co przyniesie Wam ewidentnie sukces, przyniesie Wam korzyści. I ta oferta, która jest, która przychodzi z zewnątrz, jest warta rozważenia, jest warta zaangażowania się. Zobaczymy, jakie będzie niespodziewane wydarzenie w miesiącu marcu. Mamy tutaj cesarzową. Cesarzowa mówi o obfitości, mówi również o narodzeniu się czegoś nowego. Dla niektórych z Was może być to wiadomość o ciąży niekoniecznie Waszej, ale również kogoś w Waszym najbliższym otoczeniu. Jest to karta mówiąca o narodzeniu się czegoś nowego. Te dwie karty razem ze sobą zestawione, oprócz tej kwestii dosłownej, czyli możecie się dowiedzieć o ciąży waszej albo kogoś w waszym najbliższym gronie. Jest to zestaw energii mówiącej o tym, że nadejdzie coś bardzo ekscytującego, coś bardzo nowego. Nadejdzie nowy pomysł, nadejdzie nowy projekt, nadejdzie nowa możliwość, nadejdzie chęć i pomysłowość, kreatywność, której się nie spodziewaliście. Będzie to szansa na to, aby wykorzystać swój potencjał w bardzo nietypowy sposób. Będzie to swego rodzaju spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o kwestię waszej fantazji, pomysłowości, waszego potencjału intelektualnego. Jeżeli chodzi o spełnienie się materialne, zawodowe, jest tutaj bardzo duży potencjał, jest tutaj bardzo dużo energii, bardzo dużo nowości i bardzo dużo obfitości właśnie w dłuższej perspektywie. Jest to pewna ciągłość, pewien cykl, który może zostać przez Was zaczęty, który może Wam służyć przez dłuższy okres czasu. Ta, ta możliwość, ta nowość, która nadchodzi, będzie dla Was bardzo dobra, będzie dla Was bardzo korzystna, nawet jeżeli będzie to oznaczało oczekiwanie przez dłuższy okres czasu na dane rezultaty. Nawet jeżeli to oznacza właśnie lata oczekiwań. Zobaczymy, z jaką energią kończycie. I kończycie z energią Wielkich Arkan znów. Jest to karta Koła Fortuny. Ta karta mówi o szczęściu, mówi o tym, że jeżeli coś do tej pory Wam nie szło, jeżeli e, czuliście, że coś Wam, coś nad Wami dosłownie ciąży, nie pozwala Wam się rozwinąć, nie pozwala Wam pójść do przodu, Jakieś fatum nie pozwala Wam przejść na łatwiejszą drogę, nie pozwala Wam pójść w kierunku, który jest dla Was atrakcyjny, który jest dla Was lepszy, który pozwoli Wam nareszcie zacząć korzystać z tych wszystkich możliwości, które gdzieś wokół Was się pojawiają. W miesiącu marcu nadchodzi zupełne obrócenie się tego koła fortuny. Nadchodzi szczęście, nadchodzi możliwość korzystania z nowych możliwości, nowe kontakty się pojawiają. Pojawiają się właśnie te oferty, które będą dla Was niezwykle korzystne, które pozwolą Wam pójść w kierunku, um, pozwolą Wam pójść w nowym kierunku, które um, nawet jeżeli będzie to dla Was kierunek zupełnie nowy, nawet jeżeli będzie wymagał e, swego rodzaju poświęcenia i pracy przez lata, będzie to dla Was bardzo korzystne. Jest tutaj zdjęcie z Was tego ciężaru, jest tutaj zdjęcie z Was swego rodzaju właśnie tego fatum, w jaki sposób się za Wami ciągnęło, nie pozwalało Wam się rozwinąć, czuliście, że cały czas wa- coś Was trzyma w tyle, cały czas coś um, przytrzymuje Was i nie pozwala Wam wyzwolić się, nie pozwala Wam wykorzystać tego potencjału, który um, teraz w marcu zaczyna się tutaj kumulować i zaczyna się uwalniać. Tak więc, moi drodzy, podsumowując, w tym miesiącu zmieniacie perspektywę patrzenia na Waszą codzienność, na to, w jaki sposób pracujecie na co dzień. Dla niektórych z Was może to być związane właśnie dosłownie z Waszą pracą, z Waszą pracą zawodową, z Waszymi kwestiami finansowymi. Dla niektórych z Was oczywiście może to być kwestia waszego, Waszej codzienności w domu, może to być kwestia Waszej relacji. Zupełnie, e, zupełna zmiana perspektywy patrzenia na to, e, co robicie każdego dnia, w jaki sposób się zachowujecie, w jaki sposób wykorzystujecie swój potencjał, albo w jaki sposób nie wykorzystujecie swojego potencjału. Jest to miesiąc również analizowania i akceptowania tego, co się do tej pory nie udało. Do przeszłości odchodzi um, koncentrowanie się na um, koncentrowanie się na waszych najbliższych, koncentrowanie się na korzyści wspólnoty, na tym, co będzie najkorzystniejsze na przykład dla waszej rodziny, dla waszych najbliższych, co będzie najbardziej korzystne dla waszego otoczenia, nie dla was samych. Takie przekonanie już odchodzi do przeszłości, natomiast to, co nadchodzi w marcu, to jest właśnie karta maga, to jest karta rozwoju, to jest karta kreatywności, to jest karta wykorzystywania tego wszystkiego, co do tej pory udało wam się zgromadzić, co udało wam się zdobyć. Karty sugerują, aby koncentrować się na długoterminowym myśleniu. Nie bać się zamykać etapu, w którym jesteście na przykład w chwili obecnej i nie bać się zaczynać czegoś nowego. Nie bać się również patrzeć na daną ofertę, na daną możliwość rozwoju w sposób długoterminowy.
Nie bać się zaangażować w coś, dzięki czemu będziecie mogli się rozwijać przez miesiące, przez lata. Jest to e, karta zachęcająca Was do tego, aby w pełni korzystać z tego potencjału, który jest kreowany przez daną sytuację, przez daną możliwość. Karty Was nie zachęcają do tego, aby tylko i wyłącznie korzystać z tego, co jest korzystne w chwili obecnej, co jest dla Was atrakcyjne w dniu dzisiejszym. Natomiast rada od Tarota to sąd ostateczny. Nie bój, nie bójcie się wyzwolić, nie bójcie się zostawić za sobą tego, co Wam ciąży, tego, co was, co Wam nie pozwala się rozwinąć, tego, co, co cały, cały czas trzyma Was w przeszłości, cały czas trzyma Was tam, gdzie czujecie się ciężko, czujecie się niezadowoleni, czujecie się nieszczęśliwi. Pozwólcie sobie na wyzwolenie, pozwólcie sobie na pójście nową drogą, nową ścieżką. W otoczeniu pojawia się as monet, pojawia się możliwość rozwoju, pojawia się możliwość wejścia w zupełnie nową, w zupełnie nowy projekt, rozpoczęcie zupełnie nowego zadania, rozpoczęcie zupełnie nowej drogi, ścieżki zawodowej. Dla bardzo wielu z Was będzie to bardzo ważne wydarzenie, bardzo ważna oferta, dzięki której będziecie mogli się rozwijać, będziecie mogli wykorzystać swoje umiejętności, swoją wiedzę, swoje doświadczenie. Zaskakującym wydarzeniem jest cesarzowa, czyli właśnie ta obfitość, ten potencjał, ta umiejętność wykorzystywania tego wszystkiego, co zgromadziliście do tej pory i myślenie również długoterminowe. Również myślenie o tym, co może przynieść um, zaangażowanie się w, w dany projekt długoterminowo. Pielęgnowanie tego, co już mamy, pielęgnowanie tej wiedzy i wykorzystywanie tego wszystkiego po to, abyśmy mogli, um, mogli czerpać z tego potencjału, z tej pomysłowości, z tej wiedzy w dłuższej perspektywie, latami. Ostatecznie kończycie miesiąc z kołem fortuny. Koło fortuny mówi o całkowicie, całkowitej zmianie, jeżeli chodzi o dotychczasowy e, sposób życia, jeżeli chodzi o dotychczasowe możliwości i e, ta, tą energię, która Wam towarzyszyła. Jeżeli czuliście, że idzie Wam źle, cały czas coś Was ciągnie w dół, że cały czas macie jakieś kłody pod nogami, karta koła fortuny sugeruje, że nadchodzi coś nowego. Pod koniec miesiąca nadchodzi możliwość wyzwolenia, nadchodzi możliwość skorzystania z zupełnie nowej e, możliwości, zupełnie nowej puli pozytywnych zdarzeń.
Moi drodzy, to jest bardzo piękny miesiąc dla Was. Jest niezwykle silny, macie bardzo dużo wielkich arkan. Wszystkie karty sugerują, że warto podjąć się tego, co będzie Wam przynosiło korzyści długoterminowe, dzięki czemu będziecie mogli wykorzystywać swój potencjał i swoje możliwości nie tylko w dniu dzisiejszym, ale przez kolejne miesiące, przez kolejne lata. Nie bójcie się zamykać etapu, w którym jesteście w chwili obecnej, nie bójcie się iść za czymś nowym, nie bójcie się inwestować w coś, dzięki czemu będziecie mogli um, rozwijać się przez lata. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.